Energa Czarni Słupsk wygrała w meczu numer 2 ze Śląskiem Wrocław 91-84 po dogrywce i praktycznie był to mecz podobny do tego pierwszego, kiedy Czarni też po dogrywce wygrali ze Śląskiem. Tam było 77-74, czyli w Słupsku dwie dogrywki, 2-0 dla Czarnych. Olbrzymie emocje, dużo adrenaliny, mecze tak naprawdę na pełnej intensywności. Przekonujemy się, co to są play-offy, jak one się różnią tak naprawdę od zwykłej rundy zasadniczej.
No te dwa mecze łączyło moim zdaniem jedynie to, że kończyły się dogrywkami. No ta dzisiejsza dogrywka, w ogóle końcówka tego meczu to było coś absolutnie niesamowitego. Jeden z najgenialniejszych meczów pod każdym względem, jaki oglądałem, naprawdę w Gryfii no, od wielu, wielu lat. Nie mogę sobie przypomnieć takiego meczu.
Najgenialniejszych to ty mówisz o emocjach, ja już zaczynam myśleć o taktyce od razu, ale to zaraz.
Emocje też, ale poziom meczu naprawdę, uwzględniając te wszystkie playoffowe niuanse i tak dalej, tam jakieś błędy, no naprawdę poziom tego meczu to był bardzo dobry. Tak?
To co? Analizujemy spotkanie pierwsze i drugie, czy analizujemy razem całokształt dokonań Energi Czarnych?
Ja myślę, że chyba zacząć trzeba od tej analizy generalnej. Tak? Plan został wykonany. To był plan minimum,
Mamy 2-0. Nieważne jak, mamy 2-0.
a jednocześnie maksimum. <laughs> Tak? Minimum dlatego, że naprawdę przegranie dzisiaj tego meczu spowodowałoby, że Czarni znaleźliby się w bardzo trudnej sytuacji. Wywiezienie przy 1-1 mecz z Wrocławia, jednego przynajmniej zwycięstwa, byłoby szalenie trudne.
Z Wrocławia.
Powiem szczerze, jestem zaskoczony tak dobrą grą Śląska Wrocław w tych dwóch meczach. To znaczy nie dlatego, żebym tej drużyny nie cenił, uważam, że, broń Boże, nie, uważam, że naprawdę grają świetną koszykówkę i to pokazali w obydwu meczach.
Mhm.
W zasadzie byli naprawdę wywiezienia stąd nawet 2-0. To mnie, powiem szczerze, trochę zaskoczyło. Myślałem, że ta drużyna umie grać, potrafi, ale naprawdę poziom, który zaprezentowali, był naprawdę dobry. Tym większe uznanie dla Czarnych, że nie ulegli.
I że nie grając świetnej koszykówki, potrafią prowadzić ze Śląskiem Wrocław 2-0. W tym sensie świetnej, że przynajmniej ja patrząc, cały czas dostrzegam, że jeszcze w Czarnych jest dużo rzeczy, które mogą jeszcze pomóc.
Sam Rafał powiedziałeś o tych playoffach i tak dalej, i tak dalej. Te pewne rzeczy, niuanse, denerwują się trenerzy, że nie potrafimy podać piłki i tak dalej. No to są wszystko te rzeczy, które się wyszukuje, żeby usprawiedliwić porażkę, tak? Generalnie trzeba spojrzeć na to, jako na mecze stojące naprawdę na niezłym poziomie. Na niezłym poziomie. Będę się przy tym upierał. A występ dzisiejszy Geralda Blessingame'a był doskonałym Z występem.
Scenariuszem na film tak naprawdę, bo o ile w pierwszej połowie patrzyliśmy, jak Mantas Cesnauskis zastępuje Jerrella Blessingame'a i zastanawiałem się, no to chyba Jerrell już nie musi grać, może zostać przyspawany do ławki, skoro Mantas nie dość, że dobrze rozgrywa, nie dość, że daje punkty, to może Jerrell nie musi, ale ta druga połowa pokazała coś innego.
No po prostu. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Gdybyśmy taki mecz sobie oglądali w środku sezonu, kolejce numer 16 czy 17, można by było sobie robić takie dywagacje, ale jesteśmy w play-offach. Za chwilę jedna z tych drużyn będzie grała w półfinale o finał i o medale, tak? To się rządzą te mecze zupełnie innymi prawami.
No ale długo czekaliśmy na Jerrella Blessingame'a, praktycznie cały pierwszy mecz i połowę drugiego, żeby odpalił tak jak ty przekonywałeś, że on na play-off zupełnie wskoczy na inny poziom.
Znaczy, nie wiem, czy znaczy na inny poziom. No, po prostu wiem, że na tego gracza zawsze można liczyć. On naprawdę jest graczem nietuzinkowym, nieprzeciętnym, wyrastającym ponad poziom tej ligi, topowym graczem tej ligi, może tak to ujmę. I to dzisiaj po prostu pokazał w 100%. Ja też mam może dla niego jakąś słabość.
Oczywiście
<laughs> Uważam, że naprawdę taki gracz od lat w Czarnych nie grał. Trzeba niestety też tego gracza rozumieć, jego styl gry. No niestety brać go z tym, już to chyba kiedyś powiedzieliśmy, z tym dobrodziejstwem inwentarza. Wkurza czasami, podejmuje naszym zdaniem złe decyzje, ale liczy się bilans w całości. Bilans jest dla niego zdecydowanie pozytywny, uważam.
jak ktoś kiedyś będzie pisał książkę o czarnych, to zdaje się, że na okładce będzie trzech graczy.
Ale <laughs> zostawmy na chwilę Jerrella, bo trzeba wrócić do Mantasa.
Zdravko Radulović, Wit Szamgot i Jerrell Blessingame.
Ja przyznaję się też, że miałem wątpliwości, czy jest sens go ściągać. No, przy okazji kontuzji Tomka Śniega to już w ogóle nie było dyskusji. Potem sobie zadawaliśmy pytanie, czy on jest w stanie wrócić na poziom gry taki, jak grał kiedyś. To nie tylko udowodnił, ale ja uważam, że
Ja uważałem, że już nie jest w stanie. On jest jakby drugą młodość przeżywa.
wielu tak uważało. On, uważam, naprawdę dawno nie pamiętam, <laughs> jak Mantas Cesnauskis tak dobrze grał. Dzisiejszy mecz naprawdę to jest drugi bohater. To są nie tylko te trójki, tak, ale pewnie przy powtórkach, jak sobie popatrzymy, ile tam było z jego strony przechwytów takich, czy w takich najtrudniejszych momentach, kiedy wydawało się, że sytuacja jest kompletnie beznadziejna, tak?
Jerrell Blessingame pomagał, Mantas Cesnauskis pomagał.
Mantas po prostu świetne akcje w obronie, tak, wykonywał. To co sobie wszyscy w powtórkach zobaczymy. To naprawdę drugi bohater meczu.
To wróćmy może jeszcze, właśnie, wróćmy jeszcze do Jerrella, posłuchajmy, co Jerrell mówił na konferencji prasowej po spotkaniu numer 2.
Że zmęczony. Jak my.
I don't even know where to start.
Pierw, że jestem zmęczony, to na pewno, ale jestem niezwykle dumny z naszych chłopaków, jestem niezwykle dumny z naszego trenera, bo pomimo takiej przewagi drużyny przeciwnej udało nam się dojść ich i wygrać ten mecz.
Yeah, I am tired. That and it's a great game, man. It's kind of live for these games, and I'm just proud of my team and believing in coach leading us in the right direction to keep fighting even when we're down, and to pull back after being down, it says a lot about us as a team.
Nie załamaliśmy się, pokazaliśmy charakter, to pokazuje, jaką drużyną jesteśmy. Jestem naprawdę dumny z tego, w jaki sposób trener nas prowadzi, że cały czas w nas wierzy, cały czas zmierzamy w jednym określonym kierunku.
And I'm just proud of these guys to just keep believing and be focused and look out the gate.
Naprawdę jestem dumny i z trenera, i z moich kolegów za to, co dzisiaj zrobili.
Powiedzieliśmy o Jerolu, powiedzieliśmy o Mantasie. W meczu numer 2 mi się bardzo podobało w tej pierwszej połowie, że Czarni byli przygotowani na Śląsk z tą obroną na połowie Śląska. To dawało niesamowite efekty. Dzięki temu Mantas mógł rzucać swoje trójki. Mantas był też niesamowitą postacią i te rzuty za 3 punkty dały Czarnym przewagę, która wydawała się, że w połowie meczu numer 2 już jakby przygasiła Śląsk i Czarni mogą spokojnie kontrolować mecz. Ale właśnie chyba to jest to, czego brakuje Czarnym w tej serii, równej gry.
Tak by się zdawało, że rzeczywiście po tym niesamowitych kilku minutach i tych przechwytach i właśnie tej równej gry w tym momencie zabrakło. A Śląsk pokazał znakomity charakter, tak? Czyli podniósł się po takim, można powiedzieć, knockdownie językiem bokserskim, tak?
To było kilkanaście sekund, w których
Ale natychmiast wstał i skontrował, tak? Brawo dla tej drużyny.
no jedyna, znaczy może nie jedyny, ale pięknie się zachował, szybkość zaczęła decydować o tym, że Śląsk zaczął wychodzić z tej...
Oczywiście, potem trójki Dłoniaka wyszły też jakby później, ale tu rzeczywiście Czarni też będą wiedzieli, że to jest drużyna, która nigdy nie odpuszcza, tak jak Czarni. I gdyby rzeczywiście wtedy zachować tą koncentrację, łatwo się tak mówi oczywiście, w tych bliskich minutach rzeczywiście można było uciec na przykład na 15, 16, 17 punktów i łatwiej kontrolować mecz.
kontrolować.
Tak była w nerwówka z obu stron, a w nerwowej grze to już rozmaicie wygląda.
Zapytaliśmy Donaldasa Kairysa, czy wierzył w końcówce czwartej kwarty, kiedy Czarni musieli odrobić 10 punktów.
Zadaliśmy sprytniej mu to pytanie, nie wprost, czy wierzy.
Posłuchajcie, co odpowiedział.
I can't think about. I don't think it was that much difference.
Szczerze odpowiadając, ja cały czas wierzę w swoją drużynę.
I thought it was much closer, but
Wydawało mi się, że aż takiej może dużej przewagi nie było. Ja tam powiedziałem, że cały czas ta przewaga oscylowała pomiędzy 9 a 11 punktów.
I believe that we always had a chance, still had a chance to catch up.
Był taki moment, gdzie długo to się ciągnęło. Także powiedział, że cały czas wierzę w swoich zawodników.
When we started to come back in the time, still with 1 minute to go, it was almost a tie game.
Na minutę przed końcem mecz był już prawie na styku, był już prawie remis, więc cały czas wierzyłem w to, że uda nam się ich dogonić i się udało.
With 1 minute to go, it was still close. I want to say I really like your job, what you're doing with the beer.
Tak Donaldas Kairys mówił o tym, w co wierzył w spotkaniu numer 2. Emil Rajkowicz, szkoleniowiec Śląska Wrocław, najpierw użył czarów ze swoją czarodziejską marynarką, którą zdjął na początku drugiej połowy. No to trochę zadziałało, Śląsk odrobił straty, ale później w tej dogrywce się nie udało. Na konferencji prasowej Emil Rajkowicz mówi, że jak jego zawodnicy dalej się będą tak zachowywać w kolejnych spotkaniach, to ich pozabija. Brakowało mu po prostu podania pod koszem Czarnych, żeby Śląsk mógł zdobywać swoje punkty. I chyba tutaj wrócimy do Śląska Wrocław, że zaczęło brakować w końcówce, szczególnie w dogrywkach, zawodników, bo spadali za przewinienia, co też pokazuje jakby trochę większą głębię składu Czarnych.
Znaczy, rozumiem trenera Rajkowicza, musi być sfrustrowany po tym meczu, po tych dwóch meczach, tak? Przegrać po dwóch dogrywkach to nie jest łatwe, ale Nie byłbym aż taki surowy w ocenie tych zawodników. Nie wiem, czy też trener nie powinien przeanalizować swoich decyzji kadrowych, tak? To też, że zabrakło tych kluczowych graczy w końcówce, no przy tej intensywności gry, przy gonieniu wyniku, tak? To też było obarczone jakimiś konsekwencjami, czyli faulami, tak? Czy on patrzył wystarczająco do przodu, jak to będzie wyglądało w końcówce? Niekoniecznie. Zaliczył pewien epizod Radosław Hyży, to było ciekawe, trochę desperackie pociągnięcie, potem już się nie odważył. Wydaje mi się, że też mógłby doszukać w swoich poczynaniach pewnych błędów. Rozumiem go, bo uważa, że suma pewnych indywidualnych błędów nie pozwoliła wygrać mu tego spotkania, ale dokładnie to samo można powiedzieć o stronie przeciwnej, gdzie też pewne indywidualne błędy mogły powodować pewne frustracje i mecz, który w zasadzie Czarni wydawało się, dobrze się w nim trzymają, nagle oddali, uciekło ze wszystkich powietrze, tak?
O Czarnych?
Kalistus Eziukwu po prostu nagle przestał grać w koszykówkę.
Zginął. Mhm.
Ten nasz świetnie się do tej pory spisujący center, Drago Pasalic tym razem trochę mniej pomagał niż w pierwszym meczu, gdzie tam miał naprawdę świetne wejście w końcówce.
I Donaldas Kairys jednak znalazł na to odpowiedź.
Pojawiły się problemy. No. Przede wszystkim Donaldas Kairys miał Jeffra Blessingame'a, na pewno też
No ale też i dużą odwagę, że zagrał dwójką podkoszowych Jarosław Mokros i Michał Nowakowski, tak?
to dużo pomogło. Szukał rozwiązań, zdecydowanie na jego korzyść ten mecz też taktycznie trzeba zaliczyć. No naprawdę
To może posłuchajmy jeszcze właśnie, co Kairys powiedział, zapytany o takie ustawienie zespołu.
Well, we didn't practice it, and we didn't have to use this kind of lineup earlier in games.
Wcześniej tego nie trenowaliśmy ani nie używaliśmy tego we wcześniejszych meczach, bo nie było to nam potrzebne, ale w tym meczu potrzebowaliśmy wstrząsnąć trochę, musieliśmy przyspieszyć dużo bardziej grę, potrzebowaliśmy dużo więcej agresji na parkiecie i dlatego ustawiliśmy taką piątkę.
This was something that we really need to do. We needed to shake things up, to speed it up and be more aggressive because time was running out. So we needed to change something and add more aggressiveness, and it worked out. So great job, Jaro, with defense and with rebounding.
Tutaj jeszcze dodatkowo wejście Jarka pobudziło pozostałych zawodników, ta jego waleczność i naprawdę on nam pomógł swoją energią.
Helped us a lot.
Te wszystkie elementy taktyczne mogłyby nie zadziałać, gdyby koszykarzom Energi Czarnych Słupsk nie pomogła słupska publiczność. To już jest właściwie trywialne, schematyczne, ale działa.
puste trybuny. No bez tego po prostu <laughs> nie byłoby, tak, tych sukcesów. To rzeczywiście zawsze było charakterystyczne dla Czarnych. Do końca publiczność wierzyła, do końca dopingowała, dodawała tej energii. No bez tego szóstego zawodnika to tak banał, trywializm, wiemy, Rzeczywiście
Już właściwie ciężko się zadaje pytanie o tą publiczność w hali Gryfia koszykarzom, bo wiadomo, co odpowiedzą, ale tak naprawdę to pytanie trzeba zadawać, bo to nie jest nic takiego neutralnego, nic dyżurnego. W tym wypadku to pomaga.
myśmy ze zdenerwowania na tej konferencjach panów obu nie popytali, co dalej, co będzie w tym Wrocławiu. Przekaz poszedł taki też ważny moim zdaniem mimo wszystko do trenera Rajkowicza, trochę do zawodników ze Śląska, że w Gryfii się jednak nie wygrywa. Nawet jak się drużyną jest dobrą, jak już się właściwie ma zwycięstwo w ręku, to się tutaj nie wygrywa. To bardzo utrudni grę graczom Śląska, którzy są pod ścianą, muszą wygrać oba mecze w Śląsku po to, żeby wrócić do tej strasznej Gryfii.
Donaldas Kairys troszkę powiedział, że ten trzeci mecz, który trzeba wygrać w serii, będzie najcięższy, ale to zanim o tym trzecim meczu, to podelektujmy się jednak trochę. Słupszczanom to się należy. Jarosław Mokros o dopingu w hali Gryfia tuż po spotkaniu, o tym, jak im rosną skrzydła.
I może posłuchajmy kawałek tego dopingu.
Ciężko cokolwiek powiedzieć na gorąco. Niesamowity powrót, już minus 12 punktów w czwartej kwarcie. Gerard okazał się prawdziwym liderem naszym, wziął na siebie cały ciężar, kompletnie zmazał te 9 strat z pierwszego meczu. I to jest bardzo cieszy. I mamy 2-0, nasz plan wykonaliśmy, jedziemy tam na ostatni mecz.
Ja wiem, że to są play-offy, że tu się wszystko może zdarzyć, ale w pierwszej połowie zapracowaliście na wysokie prowadzenie. Ta obrona na połowie Śląska, rzuty za 3 punkty, dobry Mantas Cesnauskis. Mogę się zapytać, no prozaicznie, co się stało w trzeciej, czwartej kwarcie? Chwila dekoncentracji?
No, myślę, że tak. No, od początku mówimy, że Śląsk jest równie bardzo, bardzo dobry przeciwnik, tak samo jak i my. Równy poziom prezentujemy, to jest chwila dekoncentracji i to właśnie cała przewaga gdzieś tam ubywa. Na takie coś sobie nie można pozwolić, ale na szczęście to oni stracili koncentrację w ostatnich kilku minutach i szczęśliwie, ale udało nam się wrócić do gry poprzez właśnie też obronę, tak?
W którymś momencie tego meczu wyrastają wam po prostu skrzydła, tak? Lecicie do tego kosza Śląska, chociaż wcześniej nie mogliście się przepchać tak naprawdę.
Ale to jest zasługa tego naszych kibiców, bo to my dajemy całe serce, pokazujemy, że chcemy walczyć, że nam bardzo zależy. Wystarczy jedna akcja, żeby zerwać się całą Gryfię i wtedy się naprawdę odlatuje i przypominają się czasy z zeszłego roku, jak graliśmy z Treflem, tak? To były piękne mecze, świetnie je wspominam. Także mam nadzieję, że we Wrocławiu też nasi fani pojadą i będą nas wspierać.
Tyle Jarek Mokros o dopingu w hali Gryfia, ale także o tym, co będzie w meczu numer 3, to za chwilę Jarek Mokros będzie mówił, bo tuż po spotkaniu obydwa zespoły nie podziękowały sobie. Posłuchajcie, co jeszcze raz Jarosław Mokros mówił na ten temat, a zaraz potem, co odpowiada Łukasz Wiśniewski, także dokładnie w tej kwestii.
Chcemy wygrać 3-0, szczególnie, że zachowali się bardzo nieładnie, nawet nie potrafili nam podziękować za mecz. Podczas meczu też wiele do nas mówili, prowokowali, zachowali się dosyć sportowo i ja osobiście pojadę tam i dam się wszystko, będę grał twardo, bo uważam, że na to zasłużyli.
Nie, w tamtym wczorajszym meczu czekaliśmy, Czarni też nam nie podziękowali, więc myślałem, że to tak po prostu ma być. Też byłem wczoraj zdziwiony, więc myślałem, że może to tak to się odbywa w playoffie. I tylko dlatego. Nie doszukiwałbym się w tym drugiego dna.
To tak czy siak w trzecim spotkaniu we Wrocławiu czekają nas, no co, też trywialnie powiem, niebagatelne emocje, ale tak naprawdę będzie.
Ja muszę jakoś tylko jednym zdaniem skomentować. Ja myślę, że nie ma tu złej chemii między tymi drużynami. Uważam, że bardzo twardej, takiej na pograniczu faulu rzeczywiście, ale tu złośliwości nie było. Tam sobie nie podziękowali, ta atmosfera nerwowa playoffów, ale uważam, że jeśli chodzi o fair play, nie można tym spotkaniom i tym drużynom nic zarzucić.
Widać, że cały czas mimo wszystko na parkiecie rozmawiają dużo ze sobą, próbują się wytrącić z rytmu. To jest playoff.
Oczywiście, ale nie ma tutaj takiej niepotrzebnej agresji, gdzieś tam takich starć wykraczających zdecydowanie poza reguły gry. Naprawdę fajnie to wygląda.
Posłuchajcie w takim razie, co mówi
A że się nie chcą całować, to trudno.
wieloletni prezes Śląska Wrocław Grzegorz Schetyna, minister w rządzie pani Kopacz, był na trybunach hali Gryfia.
Znawca koszykówki.
Zapytaliśmy go po meczu, jak wygląda jego komentarz dotyczący tego 0-2 w Słupsku Śląska.
No bardzo to jest świetna promocja koszykówki. Szkoda, że nie było go w telewizji, bo takie właśnie takie mecze playoffowe z taką dobrą atmosferą, z wielkimi emocjami budują promocję dyscypliny. O to chodzi w koszykówce. W koszykówce brakuje takich meczy, takiej atmosfery i takich sal jak ta w Słupsku tutaj i takiej publiczności, więc no, mimo że Śląsk przegrał, muszę powiedzieć, że to jest imponujące i ten mecz 2 dni temu i dzisiaj.
To było właściwie taki mecz dwóch faz, bo w pierwszej połowie wydawało się, że Czarni już prowadzą 2-0, w drugiej połowie Śląsk już miał wszystko właściwie na tacy, już miał Czarnych, doszło do dogrywki, w niej jakby Śląsk stracił dwóch zawodników za 5 przewinień i chyba to decydowało, ta głębia składu.
No tak, brak dwóch zawodników, ale też no tak, jeżeli nie wygrywa się, nie wykorzystuje się tej szansy, jaką miał Śląsk dzisiaj, to się oddaje mecz i tak się stało w dogrywce. Szkoda, ale uważam, że to jest najciekawsza seria i niech trwa jak najdłużej, bo tak jak mówiłem, to jest wielka promocja koszykówki i to pokazuje, takie mecze jak dzisiejsze pokazują to piękno, które jest właśnie w baskecie.
Złapię pana za słowo, powiedział pan, że niech to trwa jak najdłużej, czyli co, chciałby pan, żeby tutaj wrócili na piąte spotkanie?
No, oczywiście, że tak.
Skoro już minister wypowiadał się o spotkaniach, to już nam za wiele nie wypada mówić. Jedziemy do Wrocławia. Czy na jedno spotkanie, czy na dwa, to przekonamy się oczywiście po meczu wtorkowym. Możemy oczekiwać pewnie zaciętości czarnych, nieustępliwości. Widzimy Jarrella Blassingame na obrotach. Wiemy, że Karol Gruszecki może dać więcej, że Kai Shiloh może dać więcej, że Kalistus Ezukwu gra lepiej niż w meczu numer 2, że wielu jeszcze słupskich zawodników może z siebie coś więcej dać niż dawało w tych meczach. To jest chyba ten dodatek czarnych i te argumenty, które czarni mają w rękach.
Jedziemy na szalenie trudne mecze, na pewno zacięte, ale do Wrocławia drużyna jedzie z bilansem 2-0. To jest fakt.
My pojedziemy z nimi albo obok nich. To tyle z hali Gryfia.